Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj dzięki Wam zmienię sobie kierunki na y, pływające. Kto ogląda, to wie, że bardziej mi się podobają te kierunki w Zontesie C, y, te LEDowe, takie subtelne. One bardzo ładnie świecą, dlatego y, też postanowiłem sobie to wymienić. Te mi się nie podobają, są takie siermiężne i przez to właśnie wleci to. Mówię, że dzięki Wam ten film powstaje, bo dzięki temu, że robicie zakupy przez polecajki, które daję w opisach filmu, mogę pozwolić sobie na zakup takich kierunków. Polecajka do tych kierunków również będzie w opisie filmu. Kierunki wyglądają w ten sposób. Tu jest gumowy element, jest to elastyczne. O. Jest oznaczenie E trzydzieści dwa. Ponieważ w tym motorku są zainstalowane LEDowe kierunkowskazy, kupiłem zestaw bez, bez przerywacza. Mam nadzieję, że ten przerywacz, który jest tutaj zainstalowany, da radę z tymi kierunkowskazami. Ogólnie te kierunkowskazy można podłączyć na sztywno, one mają przerywacz wbudowany w sobie, tylko chodzi o czas załączenia prądu na te kierunkowskazy. Teoretycznie można by to było zrobić bezpośrednio przez przełącznik. To może pokażę, jak świecą teraz. Plus minus trzeba pamiętać jak, nie, nie na odwrót, bo można spalić. Są bardzo wyraźne, widać. Są bardzo wyraźne i fajnie się, fajnie pływają. To mi się podoba. Subtelne, takie nie za duże. Na początek może spróbuję odpiąć wiązkę od tyłu. Z przodu nie wiem jeszcze jak leci. Z tyłu sobie tutaj rozepnę wiązkę i zobaczę, yy, zobaczę po podpięciu, czy te kierunkowskazy dobrze pracują. Jak nie będą dobrze pracować, to będę musiał wymienić yy, przerywacz na inny. W teorii przynajmniej powinno być dobrze. Dobra, wpiąłem się tutaj w wiązkę. Nie wiem, w który, w prawy czy w lewy. Zaraz zobaczymy. Nie, prawy. Działa. Działa nawet dobrze, tylko taki jest przebłysk w pewnym momencie. Teraz wezmę drugi. Ten ma jakieś takie skoki. Ten płynniej pracuje. Ten ma takie błyśnięcie.
Zamontuję te kierunki, ale wydaje mi się, że będę musiał zastosować inny przerywacz. Stroboskopy takie. <laughs> Może będzie. Teraz jak już wiem, że działa, rozkręciłem sobie ten tył. Zdjąłem całą tablicę z tym uchwytem. I tu są takie same złącza jak w tamtych kierunkach. Teraz sobie tylko przymierzę, zobaczę, czy bez jakiejś kombinacji mi to będzie pasować. Teoretycznie to będzie plug and play, przynajmniej z tyłu. Nie wiem jak z przodu, czy długość przewodu mi wystarczy, żeby to z przodu też tak ogarnąć łatwo. A to zobaczymy za chwilę. No, różnica w wielkości jest spora, nie? Coś mi się wydaje, że tutaj coś trzeba będzie przykombinować. Chociaż, chociaż nie. Będzie tak jak jest. Hmm? Cacuszko. Jaka różnica w wielkości. Moim zdaniem to były jedyne elementy w tym motocyklu, które mogły sugerować, że to jest chiński motocykl. Teraz tak, podświetlenie tablicy. Zielony, zielony to jest zawsze masa. Powinna być przynajmniej. Brązowy do różowego. Tu może bym dał jakieś osłonki. Później je przygrzeję. Na razie tak założę. Zobaczę, czy dobry kierunek teraz wpiąłem. Prawy. Prawy. No i tak to wygląda.
Może pokażę, jak się tutaj dobrać do tego. Musiałem zdjąć dzióbek. Tu jest trzy śrubki od dołu i dwie śrubki po bokach z tej z tamtej strony. Ten kołek trzeba zdjąć. Jeden i drugi musiałem rozwalić, bo były tak zawulkanizowane. I tutaj jest śruba wkręcona na klucz imbusowy szóstkę. O, tu jest w tym miejscu. O, tędy kluczem trzeba się dostać. I można to wtedy w ten sposób odsunąć. Oczywiście musiałem zdjąć jeszcze e, tą owiewkę, bo ona mi nachodziła tutaj. I teraz mam tutaj ładny dostęp. Mogę to odkręcić i tutaj na dole są te wtyczki takie same jak w tamtych kierunkach. Także bez przerabiania instalacji się obędzie. Zdejmujemy, zakładamy i jest gitara. Tak to wygląda jeden do jednego. Myślę, że spoko. I tak to wygląda. Yy, ogólnie ładnie to widać, te kierunki są bardzo widoczne. Yy, przy dłuższej pracy gdzieś tam zaczynają kuleć troszeczkę. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Yy, wcześniej jak podpinałem do akumulatora bezpośrednio i yy, przez, yy, no, przez przerywacz, to ten przez przerywacz tak właśnie kulał troszeczkę, a ten od, przez, od akumulatora nie kulał. Ale myślę, że to symetrycznie kuleje. Możliwe też, że to przez to, że jest inny przerywacz. Na razie będę tak jeździł. Zakupię sobie przerywacz do kierunkowskazów pływających, założę go i zobaczę, czy to dało jakiś no, rezultat, czy jakaś zmiana nastąpiła. Sprawa dziwnej pracy kierunkowskazów rozwikłana. Za tą dziwną pracę, za te takie błyski odpowiadał przerywacz, który po prostu nie był zsynchronizowany z tymi kierunkowskazami. Teraz jak widać, raz daje prawy, raz lewy, ponieważ mają niezależne przerywacze. O, teraz się synchronizowały. Mają niezależne przerywacze, po prostu jest opóźnienie na jednym lub na drugim i wychodzą z rytmu. Ale to się dzieje tylko na awaryjnych światłach. Tak się zachowuje przód. Ta sama sytuacja, ale widać, że teraz ładnie rozbłyski są. Ładnie idzie ten cały, no, ten cały proces. Wyłączę awaryjne, włączę od nowa.
Zaczynają równo. Po dłuższej pracy dopiero jest zmiana tej synchronizacji, już troszkę opóźnienia widać. Pojedyncze kierunkowskazy działają bez zarzutu. A rozwiązałem to w ten sposób, że wypiąłem przerywacz. O, tutaj piszę na nim flasher i w Zontesie U, U jeden znajduje się on tutaj. I zrobiłem taką, taki bypass, czyli nie ma teraz w motocyklu przerywacza, przerywacze są jedynie w kierunkowskazach. Teraz po usunięciu przerywacza mamy taką sytuację, że przerywacz nie rozłącza nam obwodu i jest stały prąd na kierunkowskazy, czyli tak jak widać tutaj kontrolka nam nie mruga, a tutaj kierunki ładnie nam mrugają. Teraz podpiąłem z powrotem przerywacz. Jak widać kontrolka mruga i kierunkowskaz płynie, ale jak widać ma takie rozbłyski. Załączymy awaryjne. Mają takie rozbłyski, czyli cykl pracy przerywacza jest nieodpowiedni dla tych kierunkowskazów. Dlatego szukam odpowiedniego przerywacza do tych kierunków i zamontuję i wtedy zobaczymy, jak to działa. Dobra, jestem z powrotem. Postanowiłem zakupić sobie te właśnie przerywacze. Jeden przerywacz zakupiłem taki, on jest plug and play, pasuje do Zontesów i jedna zaleta jest taka, że jest o wiele lżejszy. Druga zaleta jest taka, że on jest regulowany, można zmniejszyć i zwiększyć częstotliwość mrugnięć. Myślałem, że to zmniejszenie częstotliwości mrugnięć pomoże tym kierunkowskazom akcesoryjnym się, że tak powiem, zresetować i, i podawać na nowo ten prąd, żeby tych zakłóceń nie było, ale tak czy inaczej zakłócenia na kierunkach są, nieważne jakie częstotliwości mnie ustawił. Także do tych kierunkowskazów akcesoryjnych nie, nie będzie on dobry, ale do oryginalnych będzie pasował jak najbardziej. Także jakby ktoś był aj, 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 zainteresowany, to będzie, będzie ten link w opisie filmu. Można sobie taki w razie W zamówić. Zakupiłem również taki przerywacz i to jest przerywacz, który był sprzedawany w zestawie, w zestawie z takimi kierunkowskazami. Kupiłem je z czystej ciekawości. Myślałem, że będzie to no, dedykowane i że to na pewno będzie pasować. Okazuje się, że po pierwsze ten przerywacz Jest takiej słabej jakości. Po pierwsze to on tyka podczas pracy, a te są ciche kierunkowskazy, czyli elektroniczne kierunkowskazy, przerywacze. I dodatkowo ta kontrolka świeci cały czas. Myślałem, że będzie to dobre rozwiązanie, bo on ma dodatkową masę. Myślałem, że ta dodatkowa masa będzie niwelować jakiekolwiek zakłócenia, które idą na, na światełka, na kierunki i nie będzie to tak szaleć, nie będzie tych rozbłysków czy tam dziwnej pracy. Ale okazuje się, że nic bardziej mylnego. Tego nie polecam i dodatkowo nie polecam zakupu w zestawie z takimi tego typu kierunkami, bo te kierunkowskazy mają wbudowany przerywacz. Także jest to wyrzucanie pieniążków w błoto, kupowanie w zestawie światełek i przerywacza. Ale takie kierunki no, można sobie zakupić, one mają wbudowany ten przerywacz sobie i będzie to jak najbardziej działać. Ja u siebie zastosuję, o właśnie taki sobie dorobiłem, zarobiłem sobie taki przewodzik i to wepnę tutaj zamiast tego i to będzie funkcjonować jako przerywacz, jako przerywacz, to po prostu jako bypass przerywacz jest tutaj, jak mówiłem, wbudowany. Zastosowanie takiego bypassa spowoduje to, że podczas włączenia awaryjnych świateł czy kierunków te kontrolki będą świeciły stałym światłem, ale no, kierunki będą pracować jak najbardziej tak, jak powinny. Co do włączania motocykla i tam pokazywania jakiegoś błędu, czy tam słabej baterii, czy zgubienia pilota, te kontrolki będą mrugać, ponieważ sterownik centralka P K E, centralka zamka ma swój własny przerywacz wbudowany, także wtedy w takiej sytuacji właśnie będą mrugać te kontrolki. No, to będzie taki indykator, że coś faktycznie się dzieje, no i te piśnięcia jeszcze się pokazują. Także tak ta sytuacja wygląda. Ja tutaj ogarniam sobie ten bałagan, zakładam przewodzik i skręcam go do kupy. A co do tych kierunkowskazów, jest taki pomysł, bo miałem je oddawać, ale jest taki pomysł, że oddam je w prezencie jednemu z Was. Żeby starać się o te, o te kierunkowskazy, komentuj film i zachęcaj znajomych czy rodzinę do dawania łapek pod Twoim komentarzem. Wtedy właśnie będzie decyzja, kto takie kierunki w prezencie otrzyma, a decyzja zapadnie dwudziestego siódmego marca. Jeśli film się podobał, daj łapkę w górę oczywiście, komentuj, komentuj i jeszcze raz powtarzam, yy, dawaj znać znajomym, żeby yy, Twój komentarz dostał jak najwięcej łapek. Do następnego, cześć.
No ja dzięki takiemu bypassikowi tutaj i zmianie kierunku zaoszczędziłem na wadze motocykla. No i jest pretekst, żeby nie iść na dietę, nie? No.